Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Slasher, a ze mną jest Parteler. I dzisiaj się ścigamy na polskim serwerze dobrej zabawy. I tak. Zabawimy się teraz w takie bardziej wyścigi. Niestety ja swoim Mercedesem nie doścignę go, bo ponieważ on ma Skyline'a niestety. Myślałem, że będzie wyścig limuzyn, ale dobrze. Nie poddaję się, nadal będę jechał. sto trzydzieści dwa kilometry. Nie wierzę. Nie wierzę, na serio. Aż tak mało. Już kurde. Nie wiem, Polonez wyciągnie chyba więcej. O, teraz jest dobrze. Prosta, sto pięćdziesiąt kilometrów. Dobra, jedziemy nadal. Nie no, wyścig u mnie. Prześcig. Nie no, już przegrałem. Oczywiście ja, tak, przegrałem. Ale może spróbuję sobie e, podbić prędkość. What the fuck? Gdzie on jedzie? O, fuck. Dobra. Dojechaliśmy w jakieś dziwne miejsce w pustkowie. I to mi się nie podoba. Dobra. Chwileczkę, ja sobie zmienię na Poloneza. Auto. I kolorek. Oczywiście się ścigamy. Ja oczywiście Polonezem. No. Jak to Polak lubi. Dobrze. I teraz będzie... Teraz go tak bardziej stroluję, ponieważ gdy dojdziemy w pewne miejsce, od razu wyskoczę z tego auta i próbuję go zabić. Tak? E, jak coś... E, Jak coś. Yy, to czasem mogę was trollować, jeśli będziecie nowymi graczami. Ja zawsze nowych troluję. Ten ogólnie jest moim starym kumplem, więc... No jaki cwel! Yy, <laughs> więc... No łatwo go dość strollować. No. Specjalnie mu tak napisałem. Ale oczywiście i tak się na mnie nie obrazi. I tak będziemy mieli własny sojusz. I jeśli będziecie się na przykład do nas tepać, nie wiem, e, bo będziecie chcieli soja, to raczej się nie tepajcie, dlatego że i tak was zabijemy, tak? E, no oczywiście nie walimy w sojusz, jedynie ze starymi kumplami, jak coś. Dobrze. Teraz zobaczymy, co Bartelej potrafi. No ja oczywiście swoim polskiem jadę spokojnie. Oczywiście pro auto polecam. A no oczywiście musiał się rozwalić. Co jaja z nim robię. Teraz. No i tak.
Surprise, motherfucker.
I se jaja zrobiłem, oczywiście. Oczywiście musiałem go zabić. No. No i dobra. E, może się zabawimy w skoki. No już, już, albo nie, dobrze, na derby, na wyścig. Ja ogólnie jestem dobry w wyścigi, więc nie będzie żadnych przeszkód. A ja swoim polkiem wyciągnę trochę. E. A, no tak. Zapisałem, zapisałem się na spadochroniarstwo. E. Okej. To było dziwne, ale okej. Okay. Um, dobra. To jest Kupson.
Headshot.
O, heada mu trafiłem, dobrze. I spadamy. O, tam jest jeden. Walimy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Dobrze. Jest, uciekliśmy. Wow. No i oczywiście drifty polonezem, tradycyjnie. Polonez Polska moc, nie? No to się chyba mawia. E, no i oczywiście znowu musiałem gdzieś walnąć, nieważne. Nie będę naprawiał auta, bo i tak je w końcu znów rozwalę. No dobra. Oczywiście Łukasz podrywacz, podrywa Natu, adminkę. On, wiecie, on jest takim bardziej amantem niż takim bardziej shooterowcem. No. No to ja sobie oczywiście podriftuję chwileczkę, jak to Polak lubi, polonezem czasem, a czasem maluchem. Dobra, sobie na wyścig. Wycig. Kurde! Jak ja źle napisałem, kurde. O nie, adminka, fuck. Ona ma cela. E, taki trolek. Oczywiście do niego zajadę. Kurde! Ale dobry. Sami siebie zabili, brawo. O. No jaki dupshot.
Headshot.
No kurwa, jaki dupszot!
A, kurde. Dobra.
Surprise, motherfucker.
Hedzik ładny. No. Oczywiście pozdrawiam wszystkich graczy. Magika, Parteleja, Natu, Siarę, Łukasza, Konopsa i, Mich i Michego. No. No to gramy, nie? Jeszcze parę minut i kończymy z tym gameplayem takim króciutkim. Dalsze gameplaye będą, nie wiem. Czasem będę nagrywał dwie odcinki dziennie, jeden czasem, nie wiem. Gdy będę miał oczywiście czas, tak? E, ponieważ ja mam szkołę, muszę się uczyć, muszę odrabiać prace domowe. No, czasem mam jakieś wypady z kumplami, wiecie. No. Dobra.
No to chyba kończymy, tak? No to... No to pa, nie? Komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście wejdźcie na serwer. Im więcej graczy, tym lepiej się gra. No to... Narka.